Comarch ERP Optima to innowacyjny system, który znacznie ułatwia zarządzanie przedsiębiorstwem, zwłaszcza w obszarze kadrowo-płacowym. Dziś przyjrzymy się jednemu z jego kluczowych modułów – obsłudze umów cywilnoprawnych, które są niezbędne przy współpracy z osobami zatrudnionymi na podstawie umów zlecenia czy o dzieło. Zaczynając pracę z umowami cywilnoprawnymi, pierwszym krokiem jest zdefiniowanie typów wypłat. Możemy to zrobić, przechodząc do sekcji Konfiguracja, a następnie wybierając odpowiednie opcje. Wystarczy utworzyć nowy typ wypłaty, nadać mu nazwę i akronim oraz określić algorytm naliczania. Warto również zadbać o właściwe ustawienia podatkowe i ubezpieczeniowe, co pomoże w płynnym zarządzaniu procesem. Kiedy definicja typu umowy jest już gotowa, możemy przystąpić do jej zawierania. Wybieramy pracownika z listy lub dodajemy nowego zleceniobiorcę, a następnie otwieramy formularz umowy cywilnoprawnej. Uzupełniamy najważniejsze dane, takie jak data zawarcia czy kod tytułu ubezpieczenia, a następnie zapisujemy formularz. Dzięki temu proces zawierania umowy jest intuicyjny i sprawny. Rozliczanie umów cywilnoprawnych w Comarch ERP Optima również przebiega bezproblemowo. System umożliwia utworzenie listy płac dla typów umów, co pozwala na automatyczne naliczanie wypłat zgodnie z wcześniej zdefiniowanym algorytmem. Możemy także dodawać dodatkowe elementy wynagrodzenia, takie jak dodatki czy potrącenia. Co więcej, system ułatwia obsługę umów ratalnych. Możemy określić całkowitą wartość umowy oraz kwotę następnej wypłaty brutto. Automatyczne rozliczanie kolejnych rat na listach płac sprawia, że zarządzanie płacami staje się prostsze. Nie można zapomnieć o automatyzacji procesów związanych z generowaniem dokumentów. Comarch ERP Optima zajmuje się deklaracjami ZUS, generując zarówno standardowe deklaracje rozliczeniowe, jak i obsługując zerowe deklaracje. Dbałość o szczegóły sprawia, że zleceniobiorcy są prawidłowo uwzględniani w liczbie ubezpieczonych. W przypadku deklaracji podatkowych system automatycznie nalicza zaliczki na podatek dochodowy oraz generuje deklaracje PIT-11 i PIT-4R, co niezwykle ułatwia życie przedsiębiorcom. Dzięki rozszerzonej wersji modułu Płace i Kadry Plus, Comarch ERP Optima wprowadza zaawansowane funkcje, takie jak możliwość tworzenia skomplikowanych wzorów do obliczania wartości umów oraz rozbudowane opcje raportowania i analizy danych.
Integracja z innymi modułami systemu, takimi jak moduł księgowy czy e-Pracownik, dodatkowo zwiększa efektywność pracy. Dzięki automatycznemu księgowaniu list płac i dostępowi do danych kadrowych przez pracowników, procesy administracyjne stają się jeszcze bardziej płynne. Warto podkreślić, że obsługa umów cywilnoprawnych w module Płace i kadry Comarch ERP Optima to kompleksowe rozwiązanie, które nie tylko usprawnia procesy kadrowo-płacowe, ale również pozwala firmom oszczędzać czas i minimalizować ryzyko błędów. Jeśli planujecie wdrożyć system do zarządzania umowami cywilnoprawnymi, warto rozważyć współpracę z doświadczonymi specjalistami z firmy neoSmart, którzy pomogą Wam w pełni wykorzystać potencjał tego systemu. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.